Jesteśmy wszyscy odbiorcami orędzia papieża Franciszka na Światowy Dzień Chorego. I w tym przesłaniu franciszkowym jest jedno, znaczy tam jest wiele ważnych treści, ale wydaje mi się, że najważniejsza treść to ta, że choroba jest zawsze czymś indywidualnym, że chory ma zawsze konkretną twarz. I dlatego papież domaga się, żebyśmy stanęli solidarnie przy chorych, żebyśmy przy chorym także byli jako bracia, jako siostry.
Papież porusza problem braterstwa.
Wspomniane tutaj już braterstwo, które w orędziu papieża pojawiało się dość często, wybrzmiało w wielu poziomach. Po pierwsze był to poziom braterstwa na linii lekarza, opieka zdrowotna, chory, jak również i braterstwo pomiędzy samymi chorymi przebywającymi w szpitalu w procesie leczenia, a także kolejna płaszczyzna braterstwa to wsparcie modlitewne wielu osób.
No, nie wyobrażam sobie, żeby moja posługa względem chorych gdzieś była poza moją wiarą. Że tak powiem, idziemy z Panem Jezusem krok w krok. Opiekuję się chorym, to myślę o Panu Jezusie i ofiaruję moich chorych, moich podopiecznych Panu Jezusowi. Proszę też Go o takie wsparcie fizyczne, bo różnie mój dyżur wygląda, różnie moja posługa wygląda, nieraz opadam z sił, więc proszę Go o te siły, a potem dziękuję Mu za otrzymane łaski. Nie ma praktycznych zmian, dalej jest bliskość względem pacjenta. Zachowujemy po prostu reżim sanitarny, jest on bardziej wzmożony w tym czasie, ale nic się nie zmieniło, nie zwalnia nas to z tej bliskości.
Ja już byłem pacjentem i to kilkakrotnie byłem pacjentem w szpitalu przy różnych okazjach, ale tam się dopiero docenia, co znaczy drugi człowiek, lekarz, pielęgniarka, salowa, co znaczy odwiedzający. Kiedy ta pomoc staje się bardzo konkretna, dlatego tym bardziej serdecznie, serdecznie dziękujemy. No i wszystkim życzymy zdrowia.